Zawsze marzyłam, żeby zrobić prawo jazdy, mimo to, że samochodu nie było nigdy w domu, nikt nie jeździł. No i tak się zaczęło, że zaczęłam jeździć, uczyć się. Za pół roku pięcioletni maluch, który się co chwilę psuł. <laughs> Kupiłam sobie książkę Fiat 126P i praktycznie robiłam wszystko przy tym samochodzie. Wymiana szczęk, różne takie czyszczenie gaźnika. No co się dało, co trzeba było, no to się robiło, nie? I tak się człowiek stopniowo uczył. I zaczęły się wyprawy dalsze, różne wyjazdy, większe miasta.
No na początku powiedziałem: kobieto, ty chyba zwariowałaś. W głowie mi się to po prostu nie mieściło, że może wsiąść za kierownicą. Z czasem emocje opadły, no i prawo jazdy udało się zrobić bez problemu. Testy rozwiązywaliśmy wspólnie, wymienialiśmy poglądy na ten temat, no i oczywiście na pierwszą jazdę udałem się z żoną.
Pierwsza jazda to był ochrzan instruktora, że noga z gazu i dwie ręce na kierownicy. <laughs> Tak wyglądała pierwsza moja jazda.
No może nie powinienem tego mówić jako mężczyzna, ale jeździ bardzo dobrze. Lepiej jak nie jeden mężczyzna właśnie. Nie mam jej w tym zakresie nic do zarzucenia, mimo że na te zagadnienia patrzę bardzo krytycznie.
Zaczęłam pracować w biurze, w firmie przewozowej, no ale była to niestety praca tylko na pół roku za dziewczynę, która akurat była na urlopie macierzyńskim. No, właściciel tej firmy prowadził również ośrodek szkolenia i zaproponował, w sumie w żartach zaproponował, żebym zrobiła prawo jazdy na autobus. I tak się zaczęła moja przygoda z autobusami. No i na dzień dobry przy cofaniu urwałam kierunkowskaz. Słyszałam, że gdzieś w Polsce jeździ pani, ma swoją firmę przewozową, ale osobiście się nie spotkałam i osobiście nie widziałam.
Mąż powiedział, że nie może tak być, żeby żona miała wyższą kategorię prawa jazdy od niego. No a po pół roku też prawo jazdy na autobus zrobił. Tak można powiedzieć, że mi pozazdrościł tego. Bardzo lubię swoją pracę i uważam, że więcej kobiet, więcej dziewczyn powinno się zdecydować na ten zawód. Bardzo przyjemny, nie jest wcale aż tak ciężki, na jaki wygląda. Pierwszy raz jechałam na kopalnię, podjeżdżam na przystanek. Ogólne zdziwienie, zastanawiają się panowie górnicy, czy wsiadać, czy nie. Podjeżdżam na drugi przystanek, to samo. Ale nic, w końcu jakoś dojechałam na tą kopalnię. No i przez okres może 2-3 miesięcy było troszkę takiego zamieszania.
W porządku jest, ostro se jeździ, nie?
Można spokojnie spać.
Bardzo fajna kobieta. Dobrze się z nią jeździ.
Basia nas obudzi, tak że wysiądziemy i bezpiecznie po prostu zawsze dojedziemy do domu.
Usiadły sobie dwie starsze panie za mną na siedzeniu. Jedna do drugiej mówi, trzeba się przeżegnać dwa razy, bo baba jedzie autobusem. W poprzedniej firmie, jak pracowałam, zdarzały się mi takie przypadki, że wyskoczyła awaria autobusu. Czasem nawet za bardzo nie wiedziałam, gdzie ręce włożyć, <laughs> jaki klucz wziąć. Moi pasażerowie, górnicy już bez nawet jakiejś tam prośby z mojej strony, zaraz wysiadali, pomagali. Także ja tylko stałam i patrzyłam, jak oni zmieniali koło. Jest duże zaskoczenie też panów, policjantów. Bardzo łagodnie mnie traktują. Jechałam dużo spóźniona na kopalnię, zima. Godzina 18. Górnicy już powinni być na Piaście, a ja jestem w Oświęcimiu koło pawilonu. Nie jechałam zgodnie z przepisami, tylko dużo szybciej. Panowie policjanci na drodze, lizaczek, zatrzymują. Wysiadam, no tłumaczę, pokazuję na zegarek. Mój los w waszych rękach. No, ale pan policjant się uśmiechnął i powiedział, proszę jechać dalej.
Cześć kochanie, zapomniałaś śniadania?
Dziękuję ci bardzo. Dobrze mi się pracuje.